Hej, witam Was gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale i zanim zaczniemy, przypominam o moim konkursie grafowym. Wystarczy tylko dać najwięcej grafów na konto somenatalia do 31 października i osóbka, która da właśnie najwięcej autografów, wygrywa kurtkę Husky i bluzeczkę INK. Przechodząc już do głównego motywu tego odcinka, jesteśmy dzisiaj na Włamixie, bo robimy włama Love Dogs 3 serduszko, ponieważ ta osóbka jest po pierwsze stałym bywalcem na moich live'ach, dała bardzo dużo donate'ów oraz bardzo dużo unikatów, także postanowiłam, że nagrodzę ją w jakiś sposób, w taki, jaki tylko mogę. No i dzisiaj odcinek właśnie jest z włamu. Zaczniemy sobie oczywiście od mega, mega fajnej rzeczy, czyli kupienia tej wicce VIPka Star na tydzień, więc widzimy się za chwilkę. Ok, jak widzicie, VIPek został zakupiony, więc dodało nam 20 diamentów oraz 3000 starcoinsów, więc za chwilkę wykonamy sobie super boosterka. Możemy sobie właśnie opróżnić tutaj skarbonkę. Do levela brakuje, dokładnie, moi drodzy, 608 tysięcy, więc nie wiem, czy nam się uda, ale możemy spróbować coś pokombinować. Dlatego idziemy odpalić sobie boosterka. Ok, boosterek odpalony i teraz możemy sobie poprzesyłać dripy czy jakieś inne inki z mojego konta do unikatów, więc za chwilkę się widzimy. Dobra, jak widzicie, dałam sporo prezenciorków, więc wszystko sobie tutaj po kolei otwieramy. Dobra, nie mogłam znaleźć jeszcze jednego dripka czy czegoś tam, nieważne, <laughs> nieistotne, może sobie zatrzymać. Więc teraz tak, trochę levelu nam tutaj się podniosło, jest 510 tysięcy. Otworzymy sobie aktywność i zauważyłam jeszcze, że tutaj ona ma awardsa i ja nie wiem, czy ona tych awardsów czasem nie zbiera, więc boję się go otworzyć, ale dobra, dajemy, otwieramy. Widzę, że ma sporo rzeczy niezrobionych w zakupach, także moglibyśmy spróbować coś zrobić, jakieś buty czy fryzury kupić, ale mam też inny pomysł, żeby nie wbijać na siłę po prostu tych awardsów, tylko po prostu, ile razy ja mówię po prostu, po prostu <laughs> pójdziemy sobie do sklepu i zrobimy jakiś ładny halloweenowy look. Swoją drogą ten motyw halloweenowy jest prześliczny, mega mi się podoba i są rzeczy, które naprawdę, naprawdę, naprawdę są super, także no, polecam kupować, zanim zniknie.
Okej, nie jestem pewna, czy ten kapelusz pasuje do tego wszystkiego, ale mega mi się spodobał. Dobra, wydajmy 7 diamentów. 7 plus 5 to 12, czyli wydaliśmy 12 diamentów, czyli z VIPka zostało jeszcze 8, jakbyśmy chcieli tutaj coś robić. Kupimy sobie jeszcze animację, żeby jakąś ładną dać tutaj na profil. Dobra, kupimy sobie picie mózgu. Gdzie jest picie mózgu? Halo, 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 picie mózgu. Dobra, znalazłam <laughs> picie mózgu. Pójdziemy zrobić looka w tym stroju, który teraz tutaj zrobiliśmy. Dobra, odbierzemy sobie jeszcze skarbonkę. No, myślałam, że wbijemy dzisiaj level, ale nie pomyślałam, że to <laughs> będzie tak długo trwało, więc dzisiaj nie wbijemy tej levelu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli Wam się spodobają takie odcinki, to będziemy częściej robić włamiksy na Wasze konta. Będę wybierała je z donate'ów, ponieważ tam najłatwiej mi poszukać jakichś ludzi. No, więc dziękuję serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!